Witajcie, witajcie. Mamy nową aktualizację do Emergency Hamburga, mianowicie trzy kropka dziesięć, a dzisiaj omówimy wszystkie zmiany, które zostały wprowadzone. Zacznijmy może od najciekawszego, czyli Tuning Garage, gdzie możecie tuningować swoje auto. Więc zobaczcie, wjeżdżacie sobie, oczywiście możecie tutaj też naprawiać samochody, więc został usunięty jakby garaż A D A C, y, do naprawy aut, o to mi chodzi. Zobaczcie, możecie sobie edytować kolory, możecie zrobić customowe, ale to musicie mieć Game Pass do tego. Możecie sobie zmieniać swoje tablice rejestracyjne, co jest spoko. Możecie sobie kupować lepsze silniki. Do levela trzeciego macie za darmo, do le-, level szósty, level czwarty, piąty, szósty jest już płatny. Oczywiście chodzi mi tutaj, że Game Pass. Możecie sobie edytować, e, hamulce, to jest bardzo ciekawe. Sześć poziomów hamulcy. Ciekawe, czy serio widać różnicę w hamowaniu. Możecie sobie zmieniać armor, czyli możecie mieć bardziej, bardziej pancerne auto, spoko. Możecie również zmieniać sobie felgi. No, powiem szczerze, że jest ich nawet sporo. Jest czym się bawić. No i oczywiście spoilery, oczywiście. Jakbyż inaczej. Więc tak to wygląda. Szczerze, kolory nie są drogie, ale są za to bardzo ładne. Macie tutaj różne odcienie czerwonego, brązowego, niebieskiego. No, szczerze, bardzo ładne, bardzo ładne. Ja tutaj może sobie jakiś wybiorę, bo nie jest zbyt piękny ten, o właśnie ten. Może weźmy... Hmm, o, ten jest ładny, ale ja bym chyba wziął tak po prostu w sumie... Gdzie jest ten kolor? Ja szukam tego... Zgubiłem ten kolor. O, Deep Black. Dobra. Weźmy w takim razie sobie ten Deep Black. Niech będzie, niech będzie. I teraz rozumiem, że musimy tutaj kliknąć Pusher. Dobra, kupmy to, chociaż jestem trochę spłukany, jak widzicie. trzynaście tysięcy. No ale dobra. Kolejną zmianą jest to, że są kompletnie nowe emotki. Emotki, w sensie, Boże, te ikonki. O to mi chodziło. Yy, w dealershipie, jak sobie zobaczycie, uwaga, są również nowe ikonki aut. O, zobaczcie, każde auto ma in, teraz od boku ma zdjęcie. Myślę, że całkiem spoko. Myślę, że całkiem spoko. Ale jest też nowość, która jest dla mnie bardzo fajna i dodaje też R P, czyli boom, niszczenie wszystkich rzeczy. Oczywiście wasze auto będzie Zabierany damage, będziecie dostawali damage, ale będziecie mogli za to niszczyć rzeczy. Tutaj dodali światła, z tego co widzę. Bum, możecie sobie latarnie niszczyć, nie możecie niszczyć drzew. O, widzicie? Patrzcie, latarnie zabierają bardzo dużo yy, zdrowia auta. No jak nie mam jeszcze tego armoru, no to co się dziwić. O, i mi zrobili zdjęcie, no fajnie. Dobra, ale kolejną nowością jest, zobaczcie, zobaczcie, proszę bardzo. Więc my już omówiliśmy sobie tuning garage. Teraz, no tutaj na prywatnych serwerach możecie dołączać na konsoli. Możecie niszczyć różne rzeczy, czyli latarnie, znaki drogowe i wiele, wiele innych przedmiotów. Dodano dwa nowe samochody. Według mnie wyglądają wyśmienicie. Zresztą, co ja będę mówił, sami zobaczcie. To tutaj jest chyba Lamborghini Ursus, co nie? Czy tam Urus. Bardzo ładne auto, bardzo drogie swoją drogą. A tutaj mamy kolejną B M K. Bardzo ładna, też mi się podoba. dwieście osiemdziesiąt tysięcy, okej, cena nie jest jakaś super wielka. Następną zmianą jest to, że macie w ustawieniach dźwięki i możecie sobie te dźwięki modyfikować. Czy chcecie na przykład słyszeć dźwięki chodzenia, czy nie chcecie. Czy chcecie, czy chcecie słyszeć syreny, czy nie chcecie. Spoko, jak najbardziej spoko. Oczywiście te rzeczy, które niszczycie, o, mają też tam jakiś czas regeneracji i po chwili się regenerują. To też warto o tym wspomnieć. Ja tutaj sobie pozwolicie dam, o, czas na ósmą. Dobra, zobaczmy, co jeszcze zostało dodane. Nowy system aresztowania. O właśnie. Yy, tutaj, jeśli złodziej, po prostu musicie poczekać na medyka, no, no cóż, już nie musicie, bo jeżeli złodziej nawet leży, tak, czeka na medyka, yy, po prostu zginął, jakby to powiedzieć, nie musicie czekać na medyka, tak jak mówiłem po raz pięćset jedenasty, tylko możecie go aresztować. Kolejna rzecz, dostajecie od razu expa, yy, od razu wszyscy dookoła policjanci dostają expa za, poli-, za złodzieja. Pierwsze pół, pierwszą połowę expa dostajecie, jak złapiecie złodzieja, a drugą połowę expa, gdy go zawieziecie do więzienia. Niestety nie mogę wam tego pokazać, no bo nagrywam ten film samemu. I zobaczcie, no tutaj, y, różne poprawki, y, różne pierdoły. Dodano, o, to jest bardzo ciekawe, dodano jakby alert, że tak to określę, zabrakło mi słów. Dodano czerwoną kontrolkę jakby, jeżeli macie rezerwę w samochodzie paliwa.
I to jest całkiem spoko. O, dostał też buffa ta piła do cięcia, co mają strażacy. Cena została obniżona i damage został podniesiony. I tak naprawdę to by było tyle, jeżeli chodzi o ten update, ale jeżeli chcecie, abym kupił sobie ten nowy Game Pass z tuningowania aut, no to zostawcie pod tym filmem sto łapek w górę i zrobię taki odcinek z przetestowania Game Passu właśnie tego tuningowania aut. On chyba kosztuje czterysta robuxów. Trochę drogo, no, no ale okej. A to to nie tu się sprawdza. Shop, zobaczmy. Ile to w takim razie kosztuje? Tak, Advanced Tuning Garage trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć robuxów. Ała, jak ja nie lubię wydawać pieniędzy na Emergency Hamburg. No ale cóż, czasami trzeba. Myślę, że ten update jest naprawdę spoko. Mi się przynajmniej podoba to tuningowanie aut, bo wtedy to Bugatti, które mam, będzie jeszcze, jeszcze szybsze. Mam nadzieję, że te tuningi się zapisują. Mam taką serio nadzieję. No a więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten update. Przypominam, sto łapek w górę, test nowego Game Passa. A co? My widzimy się już w niedzielę. Trzymajcie się, cześć, na razie.